Adelka i bajka na dobranoc. Był cichy, spokojny wieczór. Adelka, mała suczka rasy Jack Russell Terrier, leżała otulona ciepłym kocykiem w swoim mięciutkim legowisku. Obok niej siedziała mama, taka jak Adelka, tylko trochę większa i z mądrym spojrzeniem. Miała brązową łatkę na oku, jedno uszko w kropeczki, a drugie całe brązowe. Mamusiu, wyszeptała Adelka, przeciągając się, opowiesz mi bajkę na dobranoc? Mama uśmiechnęła się i pogładziła ją po główce. Oczywiście, skarbie. Posłuchaj. Mama mówiła cicho, spokojnie, a Adelka słuchała, wpatrzona w jej oczy. Bajka pod tytułem O dzielnym piesku Felusiu. Dawno, dawno temu w małym miasteczku mieszkał piesek o imieniu Feluś. Był niewielki, biały w brązowe łatki, zupełnie jak ty, Adelko. Ale miał jedno zmartwienie. Bardzo bał się hałasów. Burze, klaksony, a nawet odkurzacz. Wszystko wydawało mu się straszne. Pewnego dnia w ogrodzie Felusia pojawił się płaczący kotek. Utknął między krzakami i nie mógł się wydostać. Feluś bardzo chciał pomóc, ale akurat wtedy zaczęło grzmieć. Serce Felusia biło jak bębenek. Przestraszył się, ale spojrzał na drżącego kotka i pomyślał: on boi się bardziej niż ja, muszę być odważny. Zacisnął zęby, schował uszy i przebiegł przez błoto i grzmoty, aż dotarł do kotka. Pomógł mu się wydostać, a potem razem schowali się pod altanką. Burza przeszła, a kotek był bezpieczny. Od tamtej pory Feluś wiedział, że odwaga to nie brak strachu. Odwaga to robienie dobrych rzeczy mimo strachu. Adelka ziewnęła i przytuliła się do mamy. Mamusiu, a ja też jestem odważna? Mama pocałowała ją w nosek. Jesteś bardzo odważna, moja Adelko. Codziennie uczysz się nowych rzeczy, a kiedy boisz się czegoś, mówisz mi o tym. I to też jest odwaga. Adelka uśmiechnęła się przez sen. Dobrze, to jutro też będę odważna, jak Feluś.
Mama otuliła ją kocykiem i pogasiła światło. Dobranoc, moja mała bohaterko. Morał tej bajki jest taki, że odwaga to nie to, że się nie boimy. Odwaga to robienie dobrych rzeczy nawet wtedy, gdy się boimy, szczególnie gdy ktoś nas potrzebuje.